Plan Donalda Trumpa na zakończenie wojny Rosji z Ukrainą został znacząco zmieniony podczas rozmów w Genewie. Skrócono go z 28 do 19 punktów, nie wskazując, które zapisy usunięto. Stało się to jednak po tym, jak Kijów i europejscy sojusznicy uznali wiele żądań z tego dokumentu za nieakceptowalne. Ukraina przypomniała o swoich czerwonych liniach dotyczących ograniczenia liczebności sił zbrojnych Ukrainy oraz ustępstw terytorialnych, w tym oddania Donbasu. Europa wsparła Ukrainę i podkreśliła swoje wyłączne prawo do podejmowania decyzji w sprawie zamrożonych rosyjskich aktywów oraz zniesienia sankcji nałożonych przez Brukselę. Europejczycy mówią: Witkoff, nie zapominaj się, wymyśliłeś sobie, że sankcje wobec Rosji będą znoszone stopniowo, ale czy skonsultowałeś to z nami? Właściwie to my wprowadzaliśmy te sankcje i właściwie to w Europie, w Belgii są zamrożone te rosyjskie aktywa. W Białym Domu twierdzą teraz, że poprzedni plan pokojowy nie był autorstwa Donalda Trumpa i nie był mu dobrze znany. Zresztą Trump już nie nalega, żeby Zełenski zgodził się na plan do 27 listopada, ale w tym samym czasie pojawiają się pierwsze zakulisowe szczegóły negocjacji w Genewie. Okazało się, że niemal od razu prawie się nie powiodły. Co się więc zmieniło w tym planie pokojowym? Porozmawiajmy o tym. Nazywam się Aleksiej Pechii. Porozmawiajmy razem na ten temat, ale zanim zaczniemy, proszę Was, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie dowolny komentarz pod tym odcinkiem. Subskrybujcie mój kanał na Telegramie Pechii News. Link jest w opisie. Tam publikujemy najnowsze wiadomości na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć działalność tego kanału na YouTube, możecie to zrobić poprzez dowolną darowiznę lub płatną subskrypcję sponsorską, korzystając z linków i danych podanych w opisie tego filmu. Dziękuję. Podczas spotkania przedstawicieli Stany Zjednoczone Ameryki i Ukrainy w Genewie przygotowano zaktualizowany dokument ramowy dotyczący pokoju. Uzgodniono również, że przyszłe porozumienie musi w pełni szanować suwerenność Ukrainy. To było oficjalne oświadczenie Biura Prezydenta Ukrainy. Cytat. Dyskusja wykazała znaczący postęp w uzgadnianiu stanowisk i określaniu jasnych dalszych kroków. Strony potwierdziły, że każde przyszłe porozumienie musi w pełni szanować suwerenność Ukrainy i zapewnić trwałość. W wyniku negocjacji strony przygotowały zaktualizowany i dopracowany dokument ramowy dotyczący pokoju. W najbliższych dniach będą kontynuowane konsultacje, ale ostateczną decyzję w sprawie tego dokumentu ramowego podejmą prezydenci obu krajów, Wołodymyr Zełenski i Donald Trump. Już wiadomo, że plan Stanów Zjednoczonych zakończenia wojny Rosji z Ukrainą znacząco zmieniono podczas negocjacji w Genewie. Został znacznie skrócony z 28 do 19 punktów, Co znamienne, stało się to właśnie po tym, jak Kijów i europejscy sojusznicy przyszli i powiedzieli: słuchajcie, w tym planie jest wiele punktów nie do przyjęcia, na które się nie zgodzimy. I swoją drogą źródła Financial Times piszą, że negocjacje prawie się załamały na samym początku z powodu takiego napięcia emocji. Ukraina i Europejczycy od razu dali do zrozumienia Amerykanom, że negocjacje będą bardzo długie i nikt nie zamierza iść na żadne krytyczne ustępstwa. Niezależnie od tego, jak bardzo Donald Trump chciałby przypodobać się Władimirowi Putinowi. Ukraina przypomniała o swoich czerwonych liniach. Powiedział, że nie będziemy zmniejszać armii, nikt nie zamierza oddawać żadnych terytoriów za darmo. Poza tym Europejczycy mówią: słuchajcie, dlaczego oczekujecie od Ukrainy, żeby się zgadzała na to, że nigdy nie wstąpi do NATO? Europejczycy twierdzą, że decyzja o wejściu Ukrainy do NATO zależy od konsensusu w sojuszu, a nie od zdania Rosjan. Europa ponadto podkreśliła swoje wyłączne prawo do podejmowania decyzji w sprawie zamrożonych rosyjskich aktywów oraz zniesienia sankcji nałożonych przez Brukselę. Dając do zrozumienia, że jeśli zdejmiecie sankcje z Rosji, nie oczekujcie, że my zrobimy to jednocześnie. Dziś doradca szefa kancelarii prezydenta Ukrainy. Z kolei sekretarz stanu Stany Zjednoczone Ameryki Marco Rubio oświadczył o ogromnym postępie w poszukiwaniu rozwiązania. Według niego plan wymaga jeszcze dopracowania, ale są podstawy, by liczyć na osiągnięcie porozumienia w rozsądnym terminie. Ostateczny tekst będą musieli zatwierdzić prezydenci Stany Zjednoczone Ameryki i Ukrainy, Wołodymyr Zełenski i Donald Trump, po czym dokument zostanie przekazany do Moskwy. I właśnie tutaj postanowił zwrócić uwagę na ten temat sam Donald Trump. Dziś tak tajemniczo napisał, cytuję. Choć wcześniej nalegał, by Ukraina przyjęła plan do 27 listopada, później uznał, że dokument nie jest ostateczną propozycją Stanów Zjednoczonych. I tutaj od razu trzeba rozwiać głośne manipulacje. Sekretarz gość Stanów Zjednoczonych Marco Rubio wczoraj oświadczył, że rzekomo nic nie słyszał o europejskim załączniku do planu pokojowego. I właśnie tutaj, zwłaszcza Rosjanie, rzucili się złośliwie twierdzić, że Europejczyków odesłano, nie było też żadnych propozycji z Europy. Mówią, że Europa nie miała planu pokojowego, co potwierdził Rubio. Ale po pierwsze, Europejczycy zaproponowali swój plan pokojowy, który został napisany na podstawie amerykańskiego. To nie jest tajemnica.
W rzeczywistości nawet Fryderyk Merz o tym mówił wprost, że to nie jest alternatywny plan pokojowy. To jest kontrpropozycja, ponieważ według Europy trzeba coś zmienić w pierwotnym planie pokojowym. Te kontrpropozycje zostały uzgodnione z Ukrainą i to już ukraińska delegacja przedstawiła je do omówienia Amerykanom. W efekcie powstał plan pokojowy składający się z 19 zamiast 28 punktów, a więc tak, nie jest poprawne mówić, że Europa przedstawiła swój własny plan pokojowy. Tak łatwiej przekazać informacje, unikając skomplikowanych definicji. Oczywiście mogę zawsze mówić na antenie, że Europa przedstawiła swoją kontrpropozycję do utrwalenia zapisów w pierwotnym planie pokojowym zaproponowanym przez Stany Zjednoczone Ameryki, opracowanym przez Stima, Witkowa i Dmitrijewa. To jest trudne, a przecież można po prostu powiedzieć, że Europa przedstawiła plan pokojowy. Tym bardziej, że cały czas bierzemy to w cudzysłów. Ale zwrócę waszą uwagę na jedno kluczowe oświadczenie Marka Rubio, które podkreśla, że wersji planu pokojowego było co najmniej dwie. Cytat. Celem było wziąć te 28 lub 26 punktów, w zależności od tego, którą wersję bierzemy, i skupić się na tych, które są jeszcze otwarte. Dziś zrobiliśmy duży postęp, ale ostateczną wersję planu musi zatwierdzić prezydent. Ale myślę, że dzisiaj był chyba najbardziej produktywny dzień od dłuższego czasu. To znaczy Mark Rubio w zasadzie mówi tak, są dwie wersje i nad nimi pracowaliśmy. Mówiąc krótko, Europa w swojej kontrpropozycji proponowała w ogóle nie ruszać ukraińskiej armii. Mówi, że w czasie pokoju 800 tysięcy nie mniej, nie uznawać okupacji, nie oddawać żadnych terytoriów, utrzymać swobodny ruch ukraińskich statków na Dnieprze i kontrolę nad Mierzeją Kinburską, a także nad elektrowniami w Zaporożu i Kachowce. I co ważne, żadnego prawa weta Rosjan w sprawie przystąpienia Ukrainy do NATO. I oto po negocjacjach w Genewie prezydent Finlandii Aleksander Stubb oświadczył, że cytuję, istotne kwestie pozostają nierozwiązane. Dodał również, że wszystkie kwestie należące do kompetencji Unia Europejska lub NATO będą omawiane w zupełnie osobnym formacie. Z kolei Rosjanie już odrzucili nowy plan pokojowy. Jak to się mówi, nie widzieliśmy, ale potępiamy. Asystent Putina Uszakow oświadczył, że wiele zapisów ze starego, 28-punktowego planu odpowiada Rosji. Natomiast nowe, zwłaszcza niekonstytucyjne, są niekonstruktywne i nieodpowiednie. Tak więc mimo całego wczorajszego i dzisiejszego optymizmu, ta runda walki o Trumpa jest jeszcze daleka od zakończenia i jej wynik nie został jeszcze przesądzony. Teraz pytanie, po czyjej stronie ostatecznie opowie się Trump? Tutaj postawię wielokropek. Swoje opinie i wnioski piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To wszystko na dziś. Dbajcie się, cześć!